No i co ja tu robię w tej nowej pracy? Oczywiście mieszkania. Taki kiedyś był film King Size. Przypomina mi się taki cytat z tego filmu, że my wiemy, że nas Polokoktowcy nie kochają, ale my ich będziemy tak długo kochać, aż nas pokochają.
Ja wiem, Polokoktowcy nas nie kochają. Ale my ich tak długo będziemy kochać, aż oni nas wreszcie pokochają.
<laughs> Z tym się taka analogia właśnie kojarzy, że ja będę dostawał do roboty tak długo mieszkania, aż je polubię. Więc tak, no, firma mała, parę samochodów, parę osób. No i co? No, robią mieszkania, no. Dzisiaj wykonywałem pracę, którą robiłem pierwszy raz. Ja słyszałem o tej pracy. Niepochlebne opinie. I faktycznie, no jakby tak przyszło to robić codziennie,
Na rondzie jedź prosto.
to masakra. O co chodzi? Chodzi o to, że zanim się wyleje płytę, to najpierw zbrojarze robią zbrojenia i my do tych zbrojeń montujemy puszki i rurki. Że potem jak się zaleje betonem, to tylko się wkłada przewody i już wszystko jest gotowe. No i właśnie to dzisiaj robiłem. I to jest masakra.
Oczywiście no <clears throat> dachu nie ma, więc robisz tak jakby na zewnątrz.
Na następnym rondzie zjedź drugim zjazdem.
Słońce przypala dekiel cały dzień. Także człowiek cały czas się poci, bo gorąco. 3 butelki wody mineralnej wypiłem.
Na rondzie zjedź.
Także mam nadzieję, że... <clears throat> No bo skończyliśmy dzisiaj na tym jednym budynku. Więc mam nadzieję, że jutro będzie jakaś inna robota. No to mieszkania, no to wiadomo. Wiercenie podpuszki, kłucie. Także robota nie jakaś elektryczna bardzo. Wręcz przeciwnie. Bardziej takie roboty budowlane. Kładzenie rur to nie jest praca elektryka. Także <clears throat> jedyny plus tej pracy to taki, że nie trzeba biegać po schodach, jak w Davos. A poza tym się dowiedziałem, bo pracuję ze Szwajcarem, no i dowiedziałem się, że nie ma ludzi do pracy. Trudno znaleźć człowieka do pracy.
Zbliżasz się do skrętu w prawo.
Nikt nie chce pracować w Szwajcarii. Za mało płacą. Muszą podnieść stawki.
Pracowałam na niejednej budowie, jako zaopatrzeniowiec, higienistka i formiarz, ale rzuciłam formiarkę dla giserki.
Dzisiaj inna robótka. Jesteśmy u bogatego Szwajcara, u milionera. Gość zajmuje się handlem mięsem. Mówiłem, że handel mięsem w Szwajcarii to jest to. No i zakładamy oświetlenie do basenu. Montaż oświetlenia do basenu ciąg dalszy. <laughs> To, co tu się wyprawia. Historia jest taka, że tu był zamontowany transformator 300 W i dwie lampy w basenie. <clears throat> Po podłączeniu tych dwóch lamp, lampy przygasały.
No to chłopaki wymyślili, że prądu jest za mało, że po prostu tu jest 12 V, przekrój przewodu jest tak mały, że nie idzie tyle prądu, co trzeba i lampy przygasają. Nie wiem, kto to tak <laughs> wymyślił. Ileż tego przewodu tutaj jest? 10 metrów. Przywieźli drugi transformator, ten jest niedobry, wymienić na taki, że ma dwa wyjścia. Już pomijam, że chcieli podłączyć odwrotnie, niż było narysowane na schemacie. Ja mówię, nie tak, odwrotnie. Przyniosę miernik, sprawdzę. Przyniósł miernik, sprawdzę. No rzeczywiście, miałeś rację. No. Dobra, podłączyliśmy ten transformator. Zanim doszliśmy do basenu, nie ma prądu w przewodzie. Wracamy, to się okazuje, wywaliło bezpiecznik. Dobra, odłączamy wszystkie lampy. Załączyliśmy jedną, świeci. Załączyliśmy drugą, przygasło. I za chwilę nie ma, bezpiecznik wywaliło. Przychodzę na dół, ja dotykam transformator i mówię, że jest ciepły. No to dlaczego? No dlatego, no. Są dwie możliwości. Albo jest zwarcie, albo jest tak duży pobór mocy, że po prostu no, nie wytrzymuje transformator. Patrzymy na transformator 2 razy 50 W. A stary miał raz 300 W. I też na nim przygasało. To ktoś wymyślił, że trzeba dać mniejszy. Nie wiem, jak to wymyślili. W końcu po dyskusjach <laughs> wymyślono, że należy skontaktować się z człowiekiem, który tę lampę montował i się dowiedzieć, ile lampa ma wat. Dzwonimy do gościa, a gość mówi, że każda lampa ma po 300 wat. No to jak każda lampa ma po 300 wat, to musi być dwa transformatory i po jednym na każdą lampę. <laughs> No i teraz jeden już założyłem i tutaj leży drugi, a za chwilę będę zakładał. Szwajcar gdzieś pojechał. Także <laughs> taka sytuacja. Tak, jest po szwajcarsku. Teraz żeśmy dali kabel 5 razy 2,5 po dwa druty na obwód. Czyli dwa druty na napięcie i dwa na neutralny. Jakby był przewód za cienki do tej mocy, ale to nie jest za cienki. No jak 2,5 na 300 W to jest przewód za cienki, ja nie wiem, kto to wymyślił. To by się przewód grzał przecież, a nie, że prąd nie dopływa, ale co ja się nie odzywam, ja tu nie jestem od dyskusji, tylko od roboty.
Pokażę, jakie w Szwajcarii mogą być drogi. Na przykład takie. O. Tutaj się dwa samochody nie zmieści, bo jeszcze chodnik zrobili z boku. Więc jest taka, o, taki zajazd. I teraz ja musiałem, bo widzę, że jedzie ktoś z góry, to ja musiałem tu się zatrzymać. Teraz jak już nie jedzie, to mogę wyjechać i mogę kontynuować podróż. A za chwilę może się okazać, że ktoś z naprzeciwka czeka w takim zajeździe, bo zobaczy, że ja jadę. Jeszcze chodnik zrobili. Nie dość, że droga wąska na jeden samochód, o. I nie da się dwa samochody wyminąć. Tak, jeszcze ciężarówka, pewnie. Przecież to się można wkurzyć taką jazdą. Co chwilę trzeba zwalniać i zjeżdżać na krawędź jezdni, bo jedzie naprzeciwka coś. A jeszcze rano, jak się śpieszę do pracy, każda minuta droga, no to co chwilę muszę się zatrzymywać, bo jedzie auto.
Zbliżasz się do skrętu w lewo.
Dawniej jak jeżdżono bryczkami, to być może takie drogi wystarczyły, więc takie wytyczono. No a teraz każdy pięść ziemi w Szwajcarii jest drogi.
Za 200 metrów skręć w lewo.
Więc nikt nie da metr czy dwa swojego pola, żeby drogę poszerzyć. No i tak to się jeździ. O. Nie jest tak wszędzie, ja nie mówię, że tak jest wszędzie. No ale są takie miejsca, gdzie tak właśnie jest.
Za 300 metrów jedź prosto.
No i teraz ja tu muszę zjechać na chodnik, bo jedzie z naprzeciwka i się nie wyminiemy. A ten chodnik jest tak potrzebny jak drzwi w lesie. Tak, i droga, to chodnik, to pewnie jest droga rowerowa. No, na rowerach jeżdżą.
Nie po to ludzie samochód wymyślili, żeby na rowerach teraz jeździć. Że chłopaki u rolnika pracują. Dzisiaj cały dzień spędziłem w willi u milionera. Później przyjechał ten milioner. No na milionera nie wygląda. No bo on nie mięsem handluje, no. Fleischhandel. W garażu miał taką lodówkę
Zbliżasz się do skrętu w prawo.
jak mały pokój. Minus 20 tam było, bo był wskaźnik temperatury. I tam pewnie to mięso trzyma. No to nie wiem, to po mięso do domu do niego przyjeżdżają, czy gdzie on to mięso sprzedaje.
Skręć w drugą ulicę w prawo.
Nie wiem, nie pytałem o szczegóły, ale widać, że na handlu mięsem w Szwajcarii pieniądze są. Bo Szwajcar mówi, o popatrz Tomasz, to nowe, to nowe, to nowe, basen sobie zrobił, tu jacuzzi będzie, tutaj masz pompę ciepła do podgrzewania basenu. Mówi, wszystko nowe, to wszystko jest bardzo drogie. Ja się go pytam, to milioner jakiś. A Szwajcar mówi, Fleischhandel. Czyli jakby to było oczywiste, że jak ktoś handluje mięsem, to ma pieniądze. Więc może ja bym trochę mięsa z Polski przywiózł, kurde. <laughs> On ma Fleischhandel, ja bym zrobił Fleischschmuggel, no i może byśmy się jakoś dogadali. <laughs> Tu jest w Szwajcarii taka gazeta, 20 Minuten. To jest taka gazeta, którą za darmo rozdają, ona się utrzymuje z reklam. No i jak jeździłem pociągiem do pracy, bo był taki okres, że jeździłem, to tam brałem tą gazetę, żeby sobie poglądać. No i któregoś tam dnia był artykuł, że złapali gościa, tylko nie wiem, czy to było za granicą, czy na granicy, czy tuż za granicą, który miał cały samochód wypakowany mięsem. W Szwajcarii mięso jest drogie. Dlaczego ono jest drogie? Ano dlatego jest drogie, że w Szwajcarii nie ma takich dużych gospodarstw jak w Niemczech, czy już nawet teraz w Polsce. Więc żeby rolnik mógł się z paru hektarów utrzymać, no to musi swoje produkty sprzedawać drogo. I tak robi. Chociaż rolnicy i tak narzekają, że jest za tanio. No ale rolnicy zawsze narzekają, że jest za tanio.
I no, a czemu Szwajcarzy się na to godzą? No godzą się na to, bo pomimo, że nie są samowystarczalni żywieniowo, Szwajcaria produkuje tylko 30% tej żywności, którą potrzebuje, a resztę trzeba sprowadzić, to pomimo tego godzą się na tak wysokie ceny po to, żeby całkowicie się nie pozbawić niezależności żywieniowej, żeby nie było tak, no bo jeśli rolnikowi się nie będzie opłacało, to nie będzie pola uprawiał i nie będzie produkował żywności. I wtedy trzeba będzie wszystko importować. No oczywiście Szwajcarzy mają pieniądze i <clears throat> mogliby importować całą żywność, jaką potrzebują. Tylko że taki mi Szwajcar kiedyś opowiadał, że jak była druga wojna światowa, <clears throat> to żywności brakowało. I pomimo, że Szwajcarzy mieli pieniądze, nawet wtedy, i byli nawet wtedy skłonni dużo płacić, żeby kupić, to nikt im nie chciał sprzedać, bo była potrzebna żywność dla wojska i dla kraju, który ją wyprodukował, więc mówi mi, że wszędzie, nawet po parkach, wszędzie, gdzie tylko był kawałek pola, wszędzie rosły ziemniaki. No i może to jest ten powód, że Szwajcarzy pomimo tego, że ich to dużo kosztuje, bo dużo ich kosztuje, no mięso jest 4-5 razy droższe niż w Niemczech. I oni to muszą kupować, bo jak nie będą kupować, to rolnik nie będzie produkował, więc oni godzą się na to, żeby tyle pieniędzy płacić, tylko po to, żeby się nie pozbawić do końca, żeby się nie uzależnić do końca od importu żywności. Szwajcar się mnie pyta, czy idę na kebab. Bo oni sobie na kebab chodzą. <laughs> Ja mówię, że nie idę. A, nie idziesz, a czemu? Ja mówię, bo kebab jest drogi. Nie, mówi, 20 franków. <clears throat> No tak, no. <clears throat> 20 to nie jest drogi. Ale 20 franków to jest prawie 100 złotych. A to już jest drogo. Dlatego nie chodzę na kebab. Tym bardziej, że ten kebab jakoś specjalnie mi nie smakuje. Nie jest jakiś, nie wiem, wyjątkowy. Jest taki sam jak wszędzie. Tak samo pachnie jak wszędzie. Pomimo, że na pewno ze szwajcarskiego mięsa. Co tam się dzieje? Coś się stało. Wszyscy stoją, jeden się cofa.
Co się dzieje? No gdzie mi cofasz? No gdzie mi cofasz? No co jest? No jest ruch wahadłowy, no. Remontują drogę. Ruch wahadłowy jest, no. Kobieta się wkurzyła. Myślała, że będzie cały dzień się czerwone światło świecić i musiała wycofać. Dzisiaj dobra robota była, bardzo dobra. Jakiś tam transformatorek przykręciłem, jakąś lampę przykręciłem, dwa kable pociągnąłem do lampy, do basenu, no i to na cały dzień robota. Dzisiaj mi się bardzo podobało. Tutaj tacy Polacy pracowali, już się zwolnili. Pierwszy raz przyjechali do Szwajcarii. No i tak akurat trafili nieszczęśliwie, że no trzeba było mieszkania robić, więc dali ich na bruzdowanie, na wiercenie. Co ten gość wyprawia? Na bruzdowanie, na wiercenie, podpuszki dziur w ścianach i całe 3 tygodnie wiercili. Doszli do wniosku, że w Szwajcarii obcokrajowcy to tylko
Zbliżysz się do skrętu w lewo.
wiercą pod gniazdka i bruzdują, a dalej już robią inni, czyli rurki, ciąganie przewodu, że to już inni robią. <laughs> No i nie spodobała im się Szwajcaria.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Wrócili do Niemiec, bo oni wiele lat tam pracowali w Niemczech, no i na pewno będą teraz opowiadać swoim kolegom, że do Szwajcarii to nie ma po co jechać, bo tam cały czas taka najcięższa robota jest dla nas, a te lżejsze to Szwajcarzy robią. I tak to właśnie jest, jak się wyciąga wnioski po pierwszych 3 tygodniach pracy, jak to jest w Szwajcarii. Teraz tak. <clears throat> Wczoraj wybuchła afera. I to przeze mnie, bo się wygadałem, ale wygadałem się dlatego, bo nie wiedziałem. Zadzwonił taki gość z takiej agencji, w której wcześniej pracowałem, właśnie w tej firmie. I pyta się mnie, co tam słychać. Ja mówię, że no to wróciłem, wiesz, z powrotem, mówię, do tej samej firmy, co pracowałem w niej wcześniej. On jak to usłyszał, to się zdenerwował i mi mówi, że skoro ja niedawno jeszcze pracowałem od niego w tej firmie, To on ma taką umowę, czy takie prawo jest w Szwajcarii, no nie wiem, może taką umowę ma, że przez najbliższe 6 miesięcy ta firma nie może mnie wziąć od nikogo innego, tylko od niego. I że on będzie dzwonił zaraz jutro do tego szefa tej firmy i że to wszystko trzeba zmienić i ja dostanę umowę teraz od niego i będę u niego pracował. Ja mu mówię, słuchaj, no ale ja już mam umowę z inną firmą. Nie, mówi, tamta umowa jest nieważna, bo ta firma, w której teraz pracujesz, nie powinna była ciebie brać od kogoś innego. Jeśli na przykład chcieli ciebie, albo ty akurat byłeś wolny, to muszą wziąć ode mnie.
Za 100 metrów jedź po przekątnej w lewo.
Ja mu mówię, słuchaj, no ale jak ty teraz do szefa zadzwonisz, on już podpisał umowę z inną firmą i będziesz chciał, żebym ja przeszedł do ciebie, to może się tak skończyć, że po prostu szef mnie zwolni i nie weźmie mnie ani od ciebie, ani od tamtej firmy, bo takie rozwiązanie jest najprostsze. Więc on coś zaczął gadać, że nie, bo on zna 12 lat tą firmę i dużo ludzi tam wysłał do pracy do nich. Ja mówię, dobra. Mówię, dobra, tylko jak będziesz załatwiał tą sprawę, to tak załatw, żebym ja tu pracował, bo dopiero co zacząłem pracować i już będę musiał nowej pracy szukać. No i spodziewałem się dzisiaj jakichś ruchów, ale nikt nic nie gadał. Możliwe, że się namyślił i zrezygnował z zrobienia afery. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeśli się podobało, to proszę łapka w górę, komentujcie i subskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam.